W rodzinie państwa Bartoszewskich kukurydza uprawiana jest od lat osiemdziesiątych.
To jest takie złote ziarno. Ja mam sentyment do kukurydzy i dlatego chcę ją nadal uprawiać. Oprócz buraków, rzepaku i pszenicy.
Dobre warunki pogodowe sprawiły, że większość gospodarstw już w połowie kwietnia zakończyła siewy kukurydzy. Inni nie spieszyli się, bo obawiali się przymrozków.
W porównaniu do lat poprzednich około dwóch tygodni wcześniej kukurydzy siejemy. Teraz akurat siejemy na, na koniec, to pole jest zasiane już, posiane kukurydzy, a teraz siejemy poletka na dni kukurydzy. Doświadczenia pokazowe dla rolników.
Ten termin to jest zawsze trudny do, w którym momencie wyjechać na pole i zacząć kukurydzę siać, ale zdecydowaliśmy się i na tą decyzję to zawsze jest wielka odpowiedzialność. Co zrobić? Rośliny, które, które są właśnie w tym momencie najbardziej narażone na, na śnieg, na minusowe temperatury, prawdopodobnie wygląda na to, że się hartują i bronią. Dużo rozmów prowadzimy na ten temat, kiedy siać i kiedy nie siać. Fachowcy, którzy nam doradzają czy od nas wymagają, twierdzą, że, że za szybko, że za późno, ale my mamy tu swoje doświadczenia, bo wiemy, jaki tu jest klimat niespodziewany albo co nam może się przydarzyć.
W południowo-zachodniej Polsce susza coraz bardziej daje się we znaki. Na wielu polach jeszcze wschodów nie widać.
Jest bardzo sucho i to jest, to może być nieciekawie, jeżeli w najbliższym czasie nie będzie deszczu, no to może być nieciekawy rok.
Susza w Polsce występuje. Tu na tym polu, na którym się teraz znajdujemy, według informacji, jakie uzyskaliśmy, opad ostatni był trzy cztery dni po siewie kukurydzy. Siew kukurydzy nastąpił dwa tygodnie temu. Opad wielkości ośmiu milimetrów. Jak Państwo zobaczycie, kukurydza już wyszła ponad profil glebowy. Niemniej no, opady by się przydały. Jeżeli tutaj właściciel pola mówi, że od początku roku mieliśmy niecałe czterdzieści milimetrów opadu, no to o czym my, my tutaj mówimy?
W najbliższym czasie rolników czeka wykonanie zabiegów na polach.
Środek chwastobójczy doglebowo stosuję, potem będę stosował jeszcze odżywki, basfoliary, cynk.
Patrząc na nawożenie tej kukurydzy, trzeba zwracać szczególnie w latach suchych uwagę na to, żeby zadbać o składniki pokarmowe. W głównej mierze musimy skupić się na nawożeniu makroelementami, bo to możemy do gleby dostarczyć. Fosfor w większości w kukurydzy stosujemy w podsiewacz. Niemniej nawozy jak azot, potas, magnez czy siarkę z tych mikroelementowych, no warto by było zastosować doglebowo.
I jeszcze warto by było w latach suchych skorzystać z jakiejś wilgoci glebowej. I tutaj ważne jest, żeby na dwa, czasem nawet na trzy tygodnie przed planowanym siewem kukurydzy to zrobić. Warto w takim roku nawożenie azotem, nawożenie potasem czy innymi makroelementami zastosować w latach suchych przed siewem kukurydzy. I tutaj na to serdecznie namawiam. Warto czasem robić mieszaniny nawozowe, na przykład fosfor z azotem, czy fosfor, azot, nie wiem, magnez, który będzie wpływał na wzrost systemu korzeniowego, czy nawet niektórzy siarkę do tego dodają, czyli mieszają fosforan amonu, dajmy na to z kizerytem, żeby jeszcze tą roślinkę wzmocnić nawozowo. Dolistnie, jeżeli oczywiście będą sprzyjały warunki, no w kukurydzy zalecam cynk. Dodatkowo w tak suchym roku można by się pokusić o jakiś mangan, o jakieś ilości boru, ewentualnie standardowo tu bym zalecił też zastosowanie magnezu czy siarki, bo to są naprawdę ważne składniki. Patrząc na ochronę, proszę Państwa, już mamy dwa tygodnie od siewu i suszę. Tak naprawdę, jeżeli tu wystąpił opad te siedem osiem milimetrów trzy cztery dni po siewie, można było zaryzykować z ochroną doglebową. Niemniej na większości kraju, no tak naprawdę w takim suchym roku, w takim pyle, no celowość moim zdaniem ochrony doglebowej no troszeczkę mija się z celem, więc albo warto poczekać na powschodowe zabiegi różnymi substancjami, bądź niekoniecznie. Co do lustracji takiej plantacji, warto na tą plantację co najmniej dwa razy w tygodniu na taką plantację zajechać, żeby zobaczyć, czy jakieś, jakaś zwierzyna po prostu nie robi nam szkody, czy te wschody wyglądają w miarę równomiernie.
Od posiania do zbiorów mija około pół roku, dlatego o plantację należy dbać i regularnie ją lustrować, przynajmniej raz w tygodniu, aby szybko zareagować na wtórne zachwaszczenie czy wystąpienie szkodników.